Kochani, kupiłam sobie coś na wakacje. Pokazać? Pokaż! Kupiłam sobie kilka fajnych rzeczy. Na 100% się wam spodobają. I tak, na początek te piękne różowe spodnie. Rano będę w nich biegać. Teraz drugie. Te różowe spodenki tej samej marki. Będę w nich wyglądać jak lalka. I trzecia, najlepsza rzecz. Taki piękny różowy kostium kąpielowy. Kitty!
Oj.
Maskotko, Diana jest w ubraniach. Co to za dziwna reakcja? Kitty, już nie mogę się doczekać, aż ty i ja polecimy na wakacje. Tak, będzie super. Maja, szkoda, że nie możesz lecieć z nami.
Jak Maja chce lecieć, to będę leciał z nią. Nie pozwolę jej lecieć samej.
Dziewczyny, bardzo chciałabym z wami polecieć, ale nie zostawię maskotki samego, bo zakocha się w kimś innym. Oj, to nic, jestem pewna, że na następną podróż wybierzemy się wszyscy razem, żebyśmy sobie wypoczęli. Dziewczyny, ale powiedzcie szczerze, nie lecicie same, prawda? Czy ktoś z wami jeszcze leci?
Kto?
Oj, Maja, nic się przed tobą nie ukryje. Przyjaciółki wszystko czują. Powiemy jej? No tak, skoro ona już wie. Timur też leci z nami. I tak, wiem, że to miał być dziewczęcy wypad, ale on sam o to poprosił. Tak, tak, tak.
A wróżka króliczek leci z wami?
Jasne, że nie. Nie, królicza wróżka zostaje w szkole. I Maja się nią zaopiekuje. Niech przepowiada przyszłość. Czeka nas zakup nowej szkoły.
Tylko wracajcie szybko, dziewczyny, będziemy tęsknić.
Dziewczyny, będzie mi was bardzo brakować. Oczywiście, że wrócimy.
Nie no, Timur, rozumiem, że lecisz odpocząć ze swoją dziewczyną Dianą, ale będzie też tam Kitty i będziecie mieszkać w jednym pokoju. Jestem zazdrosny.
Zakat, już za późno, bilety już są kupione i lecę.
Nie, Timur, jak jesteś moim przyjacielem, to nigdzie nie polecisz, musisz to skumać. Zakat, możemy zamienić słowo? Daj mi go uderzyć.
Zakat, spotykam się z Dianą, nie obchodzi mnie Kitty. Jest mi obojętna, rozumiem, że się nakręciłeś. No dobra, muszę się zacząć pakować. Parę fajnych rzeczy, bo będziemy dużo tam chodzić.
Timur, albo tu zostajesz, albo już nie będziemy przyjaciółmi. Naprawdę, on się źle czuje, a ty się popisujesz.
Znaczy koniec przyjaźni?
Tak.
Dobra, skoro nie przyjaciele, to nie, a ja lecę.
Dobra, nie zadręczaj się, leci z Dianą, to ona jest jego dziewczyną. Zgłupiałeś, Kitty, to jego była, to uczucia mogą wrócić na wakacjach. Ta, ale wiesz co, jeśli odnowią swoje uczucia, to Kitty i tak nie będzie dla ciebie wyzwaniem. Chodźmy coś zjeść. Jak mam takie problemy, to nic nie przełknę. Tak, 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 jak nie zjesz, to ja zjem za ciebie, spokojnie, chodźmy. Dobra dziewczyny, notujcie. Tomas, Browiasty, Ice, szczury.
A żabę wpisać?
Żaby też zapiszcie.
Hej wam! I papa, bo odlatuję.
Timur, chodź tu na słówko.
Timur, teraz nigdzie nie lecisz.
Jak to nie lecę? O co ci chodzi? Co wy znowu wymyśliliście?
Timur, jesteś na liście osób do zbierania śmieci w parku niedaleko szkoły. Nasza szkoła będzie sprzątać pobliski park.
Nikt się nie wywinie, wszyscy sprzątają.
Co? Nie, ja mam lot.
Co jest?
To on? On was przekonał?
Czekaj, Timur, co się dzieje?
A plastikowe butelki będą też zbierać Zakat i Johnny. Chłopaki, weźcie ubrania na zmianę.
I weźcie ze sobą lunche, bo nie chcę być głodny.
Że niby co?
Nigdzie nie lecisz.
Jak powiem króliczkom, to polecę, spokojnie.
Timur, dokąd? To nie koniec.
Nie martw się, policjancie George, porozmawiamy z nim. Wiemy, jak rozmawiać z Timurem.
Chłopaki, zabierzcie rękawiczki. Aha. Od tych zakochanych par w parku jest mnóstwo śmieci. Popcorn, soki, wszystko wiecie. Masa różnych śmieci. Ta, rozumiemy, George. Dobra, chodźmy na pizzę. Chłopaki, tylko weźcie ze sobą podwójne jedzenie, bo nie możecie sprzątać głodni.
<laughs> Szczury, cześć! Proszę, wpiszcie na listę, że ja, Kitty i Timur wyjeżdżamy na tydzień. Wylatujemy, a ja tu zostaję i zajmę się wszystkim. Tak, wylatujecie!
Tak, wylatujecie.
Gdy wszyscy idą do parku sprzątać śmieci, to wy wylatujecie! A co z hasłem kocham rośliny, kocham zwierzęta? Szczury, nie wiedziałam, że jest plan na czyszczenie parku. Okej, przylecimy i to ogarniemy. Zawsze uczestniczymy we wszystkim, teraz kolej innych.
Zgoda.
Panie Mike, proszę tego nie robić.
Nie chciałem malować ścian sprayem. Dziewczyny, oni naruszyli zasady.
Oczywiście, że pójdziecie sprzątać.
Oczywiście, że pójdziecie sprzątać.
Zostawimy wam mnóstwo śmieci i butelek. Co zrobiły te przegrywy?
Niech pan nie mówi, króliczki tu są.
Tak, będą się śmiać. Chłopaki, za późno. Pisali, że zakochali się w cheerleaderkach.
<laughs> Przegrywy się w nas zakochały. A w której z nas? Chyba we wszystkich. Okej, nauczycielu Mike, wypuść ich. Wybaczamy im. Jak to wybaczacie?
Jak to wybaczacie?
Moje serce.
Dziewczyny, jesteście najlepsze.
Macie szczęście, że króliczki są takie miłe. Szmaty i do sprzątania. Króliczki, kochamy was.
Króliczki, kochamy was.
<laughs> Dobrze, szczury, ostrzegamy was.
Super.
Nauczycielu Mike, ja, Kitty i Timur wylatujemy na wakacje. Chociaż nas tu nie będzie, nie każcie zbytnio przegrywów. W rzeczywistości nie są tacy źli.
Ale popisali ścianę.
Wie pan co, nauczycielu Mike? Jak króliczki wylecą, Jana i ja zaopiekujemy się tą szkołą. Zrobimy tu porządek.
Tak, dziewczyny, trzeba tu zrobić porządek.
Pizza Ice, coś smacznego dla nas. Czyli co?
Sprzedamy im stare ciasto?
Ice, ty jak zwykle to samo, już je wyrzuciłam.
A gdzie wasza przyjaciółka? Może już rządzi nową szkołą? <laughs> Ha, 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 ha. To nie jest śmieszne, żaby. Tą szkołą rządzę ja i nową szkołą też będę rządzić ja. A nasza przyjaciółka przepowiada przyszłość, żebyśmy mogły szybko kupić nową szkołę.
A wy, żaby, macie kłopoty.
A tak próbowałyście przejąć króliczą wróżkę, ale się wam nie udało. Ech, i tak odniesiemy sukces. Tak, dokładnie. Jak zostanę kapitanem żab, będę rządzić tą szkołą. Co?
Hej dziewczyny, zamawiałyście coś?
Hej, Timur.
Ej, Kitty.
Cześć, Zakat.
Chodźmy na parę słów.
Zakat, co się dzieje? Czemu nie jesteś w nastroju? Co się stało?
Zakatowi odbija, bo ja z wami lecę.
Ech, porozmawiajmy.
Dziewczyny, 500 worków dużych, po co wam tyle?
A ile osób potrzeba do zbierania śmieci? Ajz, musimy posprzątać cały park. Dzisiaj tam spacerowałyśmy i było tam mnóstwo śmieci. Zakat, pogadajmy. Tylko nie mów mi teraz, że nie chcesz, żebym leciała. Marzyłam o tych wakacjach od dawna. Nawet jak się obrazisz, pojadę.
Naprawdę, Kitty, nie pojechałbym bez ciebie. Zmieniłaś się jakoś. Nie kochasz mnie już.
Zakat, nie ma znaczenia, czy cię kocham, czy nie. Diana to moja najlepsza przyjaciółka i mnie zaprosiła. Nie mogę jej odmówić. Co, ma jechać sama?
A Timur to też przyjaciel.
Wiesz, Zakat, porozmawiamy, jak się uspokoisz. Nie mam zamiaru rozmawiać z histerycznym Zakatem.
No tak. No to to jest koniec.
Kitty, i co, pogadaliście? Zakat nie chce, żebym jechała. I co, nie pojedziesz? Jasne, że pojadę, nie może mi bronić wszystkiego.
Dokładnie, Kitty, a na mnie jest zły, bo jadę z moją dziewczyną.
Żartujecie, Zakat cierpi, a dla was najważniejszy jest odpoczynek.
Chłopaki, mam was dość. Naprawdę, przestańcie nam psuć humor przed wyjazdem. Zakat, zachowujesz się jak małe dziecko, to nie w porządku.
W sumie to Maja miała lecieć. Ten bilet tak po prostu zniknął.
A czemu Maja nie leci?
No nie mogę zostawić maskotki samego.
A Kitty może, tak?
Nie mogę tego słuchać. Pizza jest, macie zamówienie, chcę zjeść i stąd spadać.
Oh my god, Kitty? No co?
Chcecie, żeby was ugościć?
Chcemy.
Sok czy milkshake?
No, milkshake.
A i słyszałeś, dwa milkshake'i dla dziewczyn.
Zakat, może się trochę uspokój?
Zakat, jak pokłóciłeś się z Kitty, nie przytulaj od razu innych dziewczyn. Uwierz mi, Kitty ci nie wybaczy.
A Kitty z Timurem lecą na wakacje, więc ja będę spędzał czas z dziewczynami.
<laughs> Widziałyście? Chyba nie będę spać w nocy. Zakat zerwał z Kitty. Wszystko słyszymy, żaby. Nie cieszcie się zawczasu. On jest już wolny i szuka nowej dziewczyny. Każda z nas to widzi. Niedługo, króliczki, będziecie same, razem ze swoją króliczą wróżką.
<laughs>
Kitty, może jednak nie polecisz?
Nie, to był test na zakacie. Gdy tylko powiedziałam, że wylecę, od razu poszedł flirtować z innymi dziewczynami. Kitty, spokojnie, nie widzisz, że to wszystko robi celowo, żebyś była zazdrosna i żebyś nigdzie nie leciała? Jeszcze się uspokoi. To nic, dziewczyny, ja go popilnuję i będę do was pisać. Jak Zakat się z kimś umówi, będziecie pierwsze, które się o tym dowiedzą. Dziękuję, poprawiło mi to nastrój.
Kev, sorry, nie wiedziałem, że ta piłka jest złej jakości, nie wiedziałem, że tak wyskoczy, przepraszam.
Ta piłka to moje trofeum, a ty je zepsułeś. Teraz to po prostu kapeć. Nic więcej.
Chodź, George, zejdź na dół, to pogadamy.
Kev, nie kumam, to jakiś twój brat?
Mniej gadania, złaź na dół, to pogadamy, nie wybaczę ci tego. Zepsułeś moją piłkę.
A niech to, George, jesteś tchórzem?
Jutro ci kupię taką samą piłkę, mogę zejść? Jak zaraz ktoś przyjdzie, to pomyśli, że jestem tchórzem, jak siedzę na tych szafkach.
Ale jesteś, złaź na dół.
Nie.
To nie jest zwykła piłka. Spałem z nią, jadłem i chodziłem pod prysznic.
Kev, skąd miałem wiedzieć, że tak kochasz tą piłkę? Dziewczyny, powiedzcie mu coś.
George tchórz, George tchórz.
Dzięki, dziewczyny, jak chłopaki będą was zaczepiać, to do mnie nie przychodźcie.
Zup, przynieś drabinę.
Przyniosę, już długo tam nie posiedzisz.
Nie, nie, żadnej drabiny, zaraz sam zejdę na dół.
To złaź na dół, po co się tam wspiąłeś?
Mam przynieść tą drabinę?
Dobra, schodzę.
Jutro ta piłka ma być cała, masz ją naprawić tak, żeby nic nie było widać.
<laughs> Ale zrobiliśmy George'a, tak się wystraszył. Załatwiliśmy George'a.
Dobra, Kev, naprawię ci tą piłkę, ale tego, co robi Zup, nie wybaczę ci tego.
Nie popisuj się, George, bo czuję, że masz mokro w gaciach.
Dosyć tego, George, nie popisuj się już.
Nie będę tu miał szacunku. Królicza wróżko. O, znowu skradziona. Wiem, jak odzyskać szacunek. Muszę znaleźć króliczą wróżkę.
Żaby, mam nadzieję, że jak mnie nie będzie, będziecie się dobrze zachowywać. Diana, żaby będą pod moim nadzorem.
I moim też.
Wyjedź jeszcze szybciej, Diano. Nie będziecie tutaj, to będzie lepiej. Mniej Diany, więcej swobody. A ty, Maja, nam rozkazywać nie będziesz. Żaby, przestańcie się popisywać, albo całkowicie zamkniemy tą szkołę. Dziewczyny, nie. Mam zamiar się tutaj popisywać, jak was nie będzie. Maja, pod moją nieobecność daję ci taką szansę. Żaby, ostrzegałyśmy was. Żadnego popisywania się. Dziewczyny, króliczki, możecie na minutę? Co? Powiedziałyśmy, że to odpracujemy. Oczywiście, że odpracujecie, ale chodzi nam o coś innego. Jak się tym interesujecie, to wasza królicza wróżka zniknęła. Minęła nas jakieś pół godziny temu. Co? Poszła sobie? Tak, po prostu sobie wyszła. Chyba ma was dość. Tak jak my.
Przestańcie tak biegać, jak konie.
Jak konie.
O nie, nie, nie! To nie lalka, to przebiegła dziewczyna.
Chyba znudziło jej się trochę siedzenie w tej budce.
Poczuła się zbyt swobodnie, albo znowu została skradziona. Może jest w garderobie, nie sądzę.
Chłopaki, czemu tak siedzicie?
Panie Mike, tego się nie da zmazać.
To wyschło.
I co teraz zrobimy?
Panie Mike, króliczki nam wybaczyły.
One tak, ale ja nie.
Panie Mike, nigdy pan nie był nastolatkiem, zakochaliśmy się.
A pan się nigdy nie zakochał.
Jasne, że tak, ale nie robiłem takich rzeczy.
Więc się pan nie zakochał.
Jak chłopaki się zakochują, to piszą takie rzeczy. Piszą, że króliczki the best.
Piszą, że króliczki the best.
Skoro chłopaki się zakochują, to teraz będą malować ścianę.
Farbą?
Ale jakże sprayem?
Nie, normalną farbą ścienną. A w międzyczasie też sobie trochę porysuję.
Browiasty, co on robi?
Niech rysuje, nagram go telefonem. Zobaczcie, nauczyciel Mike robi graffiti na ścianach.
Został pan przyłapany, panie Mike.
I co, jest pan zakochany w króliczkach, tak?
Wystarczy przegrywy, koniec tego.
Nie ma jej tutaj. Dziewczyny, notatka. Cześć dziewczyny, odchodzę. No nie, ona odeszła. Odeszłam, żeby żyć tak jak chcę, a wy jesteście tęczą, jabłuszkiem, chmurką i ananasem. Jak miło nas nazwała. Ja jestem tęczą, a ja chmurką.
Diana, chmurka to ja.
A ja to ananasek. Maskotko, jesteś jabłuszkiem. Przyjmijcie moje prezenty i nie myślcie o mnie źle. Jak będzie wam smutno, zjedzcie słodycze. Zobaczcie, zostawiła nam nawet słodycze, żebyśmy nie byli smutni. Patrzcie, jakie urocze są te prezenty. A my ją tak źle traktowałyśmy. Całusy, królicza wróżka. Musimy znowu ją znaleźć. Diana, ale wyjeżdżamy. W takim razie rozpoczniemy poszukiwania, jak wrócimy.
To zajmie dużo czasu i mało prawdopodobne, że ją znajdziecie.
Maskotko, nie nakręcaj się. A niech to, a my ją tak źle potraktowałyśmy. Dziewczyny, a co z pieniędzmi, które zarabiała dla nas na nową szkołę? Ale niefajna sytuacja. Kochani, teraz nie możemy myśleć o pieniądzach, ale o naszej króliczej wróżce. Stała się dla nas jak przyjaciółka. Cały nastrój mi się popsuł.
To co, dziewczyny, nie jedziecie?
Nie pojedziecie? Nie, nie możemy tak zrobić. Wszystko jest opłacone. Ale musimy znaleźć króliczą wróżkę. Kochani, napiszcie w komentarzach: królicza wróżko, wróć! Ja wiem, że ona czyta komentarze i nawet czasem na nie odpowiada. Zostawcie lajki, subskrybujcie nasz kanał, klikajcie w dzwoneczek i czekajcie na nowe fajne odcinki. Do zobaczenia. Pa, pa!